Dla dziewczynki i chłopczyka Adaś z kotką książki czyta. Cześć, jestem Adam, a to moja kotka Lili. Dzisiaj będziemy Wam czytali książkę pod tytułem Poznaj Radość. Poznaj radość. Cześć, jestem Radość. Dzięki mnie jesteście radośni. I wiecie co? Jest wiele rzeczy, z których można się cieszyć. Na przykład dinozaury. Wrr, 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 wrr. I posypka na babeczkach oraz małpki. Och, i skaczące piłki. Wiecie, co jest jeszcze super? Robienie śmiesznych min. Ze wszystkiego na świecie najbardziej lubię słońce. Ale deszcz też uwielbiam. Wiecie, co jest jeszcze fajne? Czerwone rowery oraz dalekie podróże. To dopiero frajda. Ale największe szczęście to rodzina i przyjaciele. Teraz twoja kolej. Co sprawia ci najwięcej radości? Och, jakie piękne! Radość rzuca ci wyzwanie. Stań do pojedynku na miny. Wykrzyw buzię najśmieszniej jak potrafisz i pstryknij sobie zdjęcie. Wolisz rysować? Narysuj śmieszną minę. Gdy rozpiera cię radość, skaczesz i śmiejesz się w głos i wykrzykujesz różne słowa tak jak hurra! Jest takie miejsce, w które bardzo chcesz pojechać, a może masz ochotę wybrać się w podróż dookoła świata? Narysuj pocztówkę z wymarzonych wakacji. Zabierzesz nas ze sobą? Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa!